A teraz łączymy się z Londynem, by usłyszeć nowy odcinek gawędy historyczno-literackiej Zygmunta Nowakowskiego pod tytułem Balast serdeczny.
Zaczęło się wszystko od psałterza Dawidowego. Dawniej jako początkujący wygnaniec, jako debiutant uchodźca. Nie chciałem w ogóle mieć żadnych mebli. Po kiego diabła? Tylko balast, nic więcej. Dwie fotografie i obrazek Matki Boskiej Ostrobramskiej nad łóżkiem, to wszystko. A książki leżały gdzieś na stole, we framudze okna, po kątach, gdzie się dało. Aż wreszcie przyszła chwila, gdy na przekór wszystkiemu musiałem sprawić sobie półkę. Musiałem. Sklecił ją pewien marynarz, jakiś bosman z kontrtorpedowca Błyskawica, prawdziwy majster klepka, który umiał wszystko, absolutnie wszystko. I odtąd ta półka zaczęła wędrować ze mną po całym Londynie, od mieszkania do mieszkania. Potem przyszła półka druga, potem trzecia, potem czwarta. Nazywałem je balastem, później balastem serdecznym. Cztery półki. A tak nie chciałem mieć żadnych mebli, nie chciałem mieć żadnej rzeczy, która jego jest. Musiałem sprawić tę pierwszą półkę. A jak się stało, opowiem. Ofiarowano mi psałterz Dawidowy Kochanowskiego. Ludzie są dobrzy. Wydanie paryskie, rok tysiąc osiemset sześćdziesiąty szósty z przedmową Władysława Mickiewicza. Niegdyś musiał to być szpargał okropny, ale ktoś zlitował się i oprawił ten tomik porządnie, nawet z pewnym smakiem artystycznym. Na tym bibliofilskim egzemplarzu jest pieczątka z napisem: oprawione przez uchodźców polskich Ośrodka Polskiego Czerwonego Krzyża w Hyères, Francja, tysiąc dziewięćset czterdziesty jeden. Zamyśliłem się, przeczytawszy ten napis. Hyères? To przecież gdzieś na południu Francji, koło Toulonu. Niemcy tam nie dotarli po zwycięstwie czerwcowym, a garsteczka Polaków przycupnęła, zaczęły się jakieś kursy, między innymi introligatorskie, no i tym Polakom zawdzięczam porządnie oprawny psałterz Dawidowy. Otwarłem na chybił trafił. Niemcy wtedy właśnie dokazywali nad Londynem. Słychać było strzały artylerii przeciwlotniczej, ale ja nigdy nie schodziłem do schronu, mówiąc sobie, że raz kozie śmierć. Zresztą całe bombardowanie stolicy Anglii nie było tak okropne, jakby się zdawać mogło. Ot, pukanina, nic więcej, śmiechu warte. Więc otwarłem na chybił trafił. Akurat psalm siódmy. W tobie ja samym, Panie, człowiek smutny nadzieję kładę. Ty racz o mnie radzić. Nieprzyjaciel mój jako lew okrutny szuka mej duszę, aby ją mógł zgładzić. Z jego paszczęki, jeśli mię, mój Boże, Ty sam nie wyrwiesz, nikt mię nie wspomoże.
Jakież to piękne. Słusznie powiedział Mickiewicz, że Kochanowski w swoim przekładzie psalmów natchniony ma styl szlachetny, jasny i przeźroczysty, tok poetycki śmiały, poruszenia swobodne i wspaniale, wszędzie jakąś powagę sędziwą i uroczystość kaplańską. Tylko taki poeta jak Mickiewicz mógł odczuć całą wielkość poezji Kochanowskiego, choć i przed Mickiewiczem widzieli ją i korzyli się przed nią inni. Pierwszy podobno poznał się na Kochanowskim Mikołaj Rej i przeczytawszy wiersz „Czego chcesz od nas, Panie, za Twe hojne dary”, miał wedle tradycji powiedzieć z pokorą o Kochanowskim. Temu w nauce dank przed sobą dawam i pieśń bogini słowiańskiej oddawam. Rej, prostaczek, Rej nieuk, dostawszy do rąk ten wiersz młodziutkiego poety pisany daleko we Włoszech, ukorzył się przed tchnieniem wielkiej poezji. Zrozumiał, że wszystko, co sam pisze, to tylko kulawo rymowana, ujęta w rytmy szara proza, a że Kochanowski to jakiś majestat, to bogactwo, to nadzieja i rozpacz, to smutek i radość, to duma i skrucha, bluźnierstwo i uwielbienie, że Kochanowski to przede wszystkim coś nowego, jakiś ton, którego przedtem nie było. Jednym słowem poezja, wielka, prawdziwa poezja, która daje o sobie znać jakimś dreszczem przebiegającym całe ciało. Poezja, która chwyta za włosy, uderza w serce, skrapla się potem na przemian zimnym i gorącym. Jeśli Rej, praojciec polskiego piśmiennictwa, naprawdę wypowiedział ten dwuwiersz o Kochanowskim, świadczy to dobrze o jego smaku. Jak dobrze świadczy o smaku poetów późniejszych, siedemnastowiecznych, więc Kochowskich czy Potockich, że także uklękli w hołdzie przed wielką poezją Jana z Czarnolasu, jak później ukląkł wytworny książę poetów Krasicki. Ale dopiero wiek dziewiętnasty, dopiero romantycy Mickiewicz, Słowacki, Norwid zrozumieli, czem jest Kochanowski. Słowacki pamiętał o nim, zwiedzając Grecję. Lubiłem lipę, co nad sławnym Janem cień rozstrzelony zbierała pod siebie i co rok miodu obdarzała dzbanem niewymyślnego w żądzach i potrzebie, co była drugiem poety mieszkaniem, głośna słowików, szpaków narzekaniem.
Wracam jednak do tej pierwszej nocy spędzonej w Londynie z psałterzem Dawidowym. Zaczytałem się na śmierć. Gdzieś tam pykali i pykali działa przeciwlotnicze, aż w końcu rano, usłyszawszy odwołanie alarmu, pomyślałem sobie, że przecież trzeba iść spać. Ale w łóżku wierciłem się i wierciłem, przewracałem się z boku na bok, usnąć nie mogąc, by wreszcie przyjść do wniosku, że muszę Kochanowskiemu sprawić mieszkanie, więc półkę porządną, co się zowie. Gość w dom, Bóg w dom. Taki gość. Duszo, śpiewaj Panu pieśń. O, nieogarniony nieba i ziemi sprawco, wielceś uwielbiony. Tyś niebo jako namiot rozbił ręką swoją. Nad niem wody za twojem rozrządzeniem stoją. Chmury twój wóz, twe konie wiatry nieścignione, duchy posłańcy, słudzy gromy zapalone. Ach, już za ten jeden wiersz Kochanowski zasługuje na półkę, zamiast żeby poniewierał się gdzieś po kątach. I od tej pierwszej półki się zaczęło. Książki, które początkowo zwałem balastem, nagle stały się balastem serdecznym, takim, z którym bym się nie rozstał nigdy, bez którego nie potrafiłbym żyć na wygnaniu. A czy to była pierwsza rzecz Kochanowskiego, która dostała się w me ręce? Nie, wcale nie. Muszę wam, słuchaczki i słuchacze, opowiedzieć coś o nas, o emigrantach. Kochanowski ma czas. Opuściwszy kraj, byliśmy jakby guliwerami. W ciągu pierwszych etapów naszej wędrówki wydawało się nam, że raz jesteśmy u olbrzymów, raz u liliputów. Przecenialiśmy jednych gospodarzy, nie doceniali drugich, ale odbywało się to na zmianę, bo wczorajsi olbrzymi maleli nagle w naszych oczach, stawali się ludźmi zwykłych rozmiarów, potem karlami, potem liliputami. Na ich zaś miejsce w wyobraźni naszej rośli nowi olbrzymi. Oczywiście złudzenie polegające na tym, że utraciwszy ziemię polską pod stopami, straciliśmy równocześnie zmysł proporcji. Gdy wróciła równowaga, zrozumiał każdy z nas, że nasi gospodarze, więc Węgrzy, czy Rumuni, Francuzi, czy Anglicy, są zwykłego wzrostu i że my w porównaniu z nimi nie jesteśmy ani zbyt mali, ani zbyt wielcy, ani zbyt słabi, ani zbyt silni, ani wreszcie zbyt mądrzy, ani zbyt głupi. Ulotnił się kompleks niższości i równocześnie wyparowała megalomania. Szybko doszliśmy do wniosku, że istnieje dla nas tylko jedna, bezwzględnie wielka rzecz. Polska.
Ogarnął nas lęk na myśl, że możemy w sobie zatracić tę wielką rzecz. Pierwsze nasze kroki na uchodźstwie charakteryzuje gorączkowy pośpiech. <laughs> Muszę przytoczyć pewien sąd o nas. Brytyjski minister informacji Brandon Bracken zauważył złośliwie, że gdziekolwiek, choćby na pustyni, spotka się dwóch Polaków, tam zaraz powstaje Gazeta Polska. Ta zgryźliwa uwaga zawiera prawdę i niezamierzoną pochwałę. Gazety polskie zaczęły się ukazywać już w drugiej połowie września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku na Węgrzech i w Rumunii. Były biedne, prymitywne i wysoce nietrwale, sporządzane niekiedy węglem czy kredą na ścianie. Potem, ale grubo potem przyszedł powielacz, potem druk. Prócz wiadomości aktualnych znalazły się w tych pierwszych czasopismach utwory poetyckie, nowe albo stare, czasem odtwarzane z pamięci. Do jednej z tych ubogich gazetek zawędrował właśnie z pamięci odtworzony Kochanowski, mianowicie Kto się w opiekę podda panu swemu. A tuż obok znalazła się fraszka do Hanny. Na palcu masz diament, w sercu twardy krzemień. Pierścień mi, Hanno, dajesz, już i serce przemień. Ale pamięć to rzecz zawodna. Trzeba iść na polowanie, do bibliotek, do archiwów, szperać po antykwarniach, przerzucać stosy książek, rycin, atlasów, płyt gramofonowych, listów, folialów przeróżnych, zwiedzać muzea, galerie, kościoły, uniwersytety, cmentarze, ciągle w poszukiwaniu poloników, odkrywając niekiedy trafem rzeczy nieznane. Zaczęliśmy przepisywać, powielać, przedrukowywać, co dało się znaleźć po drodze. Ten pęd, ta gorączka wystąpiła u wszystkich, więc także u ludzi, którzy przed wojną nie smakowali w literaturze, dla których obcy był nie tylko jakiś Kochanowski, ale nawet, nawet Mickiewicz. Żołnierz polski dźwigał w plecaku mnóstwo szpargałów, dźwigał balast, balast serdeczny. Lecz przecież wszystkiego przedrukować się nie da w żaden sposób. Wystąpiła więc konieczność wydawania antologii, które dla nas były jakby ojczyzną w skrócie, w jednym tomiku złożonym przez zecerów na przykład perskich albo arabskich, potem egipskich, włoskich czy angielskich. Rychło jednak zastąpili ich zecerzy polscy operujący polską czcionką. Początkowo te antologie, te wybory była to bida z nędzą. Ot, gdy po upadku Francji wylądowaliśmy na angielskim brzegu, zaczęto wydawać śmieszne, sztubackie zeszyciki noszące szumną nazwę Pomników Literatury Ojczystej.
W pierwszym, to rzecz jasna, znalazł się Kochanowski, ale jako próbka, jako właściwie kropla, kropelka, wszystkiego po trosze. Kawałek zgody, strzęp proporca, trzy pieśni, fragment odprawy posłów greckich, jeden jedyny tren i wszystkiego cztery fraszki sieroty. Wśród nich zaś szlachetne zdroje, nikt się nie dowie, jako smakujesz, aż się zepsujesz. Potem przyszły wszystkie treny, całość, wydana gdzieś w Szkocji, pod Glasgow. Rzuciłem się na ten biedny tomik. Wielkieś mi uczyniła pustki w domu moim, moja droga Urszulo tem zniknieniem swoim. Pełno nas, a jakoby nikogo nie było. Jedną maluczką duszą tak wiele ubyło. Lecz naprawdę Kochanowski zaczął się w moim domu od psałterza Dawidowego. Potem, gdy już wspomniany marynarz sklecił półkę, trafiły do mnie inne rzeczy, więc najpierw pieśni, następnie odprawa posłów greckich, ale cała w opracowaniu Tadeusza Sinki, a dalej gość z odległych krajów, z Afryki, mianowicie z Angoli. Jeden tom wydania pomnikowego, które ukazało się w trzysta lat po śmierci poety. Jeden tom, do tego nadgryziony trochę przez termity afrykańskie. Pomyślcie państwo, Kochanowski w Angolii, na plantacjach kawy koło San Paul de Loanda. Wierzyć się nie chce. Ludzie są dobrzy. Jakiś rodak znalazł go tam i przysłał mi do Londynu. Umieściłem ten tom na miejscu honorowym, na półce, którą zwę półką poetów. W balaście, który dźwigam, ta półka z Kochanowskim stanowi balast najbardziej serdeczny.
Usłyszeli Państwo nowy odcinek historyczno-literacki doktora Zygmunta Nowakowskiego z Londynu pod tytułem Balast serdeczny.